Znowu z shotgunami. 88, jeden.
Synek, synek, do dupek.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden gruby, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pięknie! Bez starego żółty. Osłaniajcie Bartka.
Osłaniajcie mnie z dupej.
Ojciec, wycofuj się na okna, wycofuj się.
A, to był trup.
Pięknie! Tak jest, POSTTEAM.
Nie.
Dobrze.
Synek, kocham cię, wuja, bądź wują moich dzieci.
Ja potrzebuję broń.
Kupię ci.
Ja, dobra.
Kupię ci, matka. Masz.
Ja po prostu jestem, nie? Ja...
Synek, jest zajebiście. Ale czemu się tak trzepiesz?
A rzuciłaś mi tą... A.
Kurwa, mnie ten dźwięk cały czas. Nie mogę, mam taki kurwa cicho i pusty dźwięk, kurwa.
Jaki dźwięk?
Przez ten.
Nie.
Nie wiem.
Synek powinien być cicho i jest pusty. No to wszystko się...
Przebieg, przebieg, przebieg.
Prawo, okno!
Dwóch, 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 dwóch.
Okno! Bartek, uważaj.
Dobra, jebie, spierdolił ten synek, goń go!
No jeszcze, jak on brawo.
Brawo! Brawo, synek.
Brawo.
Kocham was. Tato, czemu nie masz klapsęk?
Nie wytrzymam z tą długą.
Oj ma.
Jeden blisko, drugi daleko. Po lewo. Może być lodówka.
Dobra, bierz do konika.
Szybka akcja.
Kurwa jego. Synuś.
Something is tutaj not yes.
MVP.
Po chuj dźwięk, po chuj komu dźwięk.
Gdzie?
W ogóle ja chciałem tą czapkę przesunąć, kurwa.
Pragnę zaznaczyć, że wygraliśmy rundę.
<laughs> A dopiero się...
Tak.
Chory, kurwa!
Dopiero się...
Co ty robisz?
Co?
Kacz.
No kaczkę gwałci.
No na chuj mówię ci.
Dobra, cicho.
Gramy. Gramy.
Dobrze, że tej czapki nie przesunąłem, bo kurwa bym chipsy wyjebał.
Gruby, jak się bawisz?
Juhu.
Przebieg jeden, przebieg jeden. Przebieg i wrócił się chyba. Ale nie wiem, dostałem flesza.
Mam komputery chyba, wiecie? Krótka długa, krótka długa!
Wybieg jeden, przebieg.
O chuj!
Kurwa.
Kurwa, uważaj synek! <laughs> Ja pierdolę.
Gdzie był?
Komputery. Plecy mi zrobił.
O chuj, co tu się działo?
Komputery są.
Dobra.
Gruby, uważaj. Komputery.
Cofnął się, cofnął się, cofnął się z tych komputerów.
Kurwa, łeb tylko był.
On padł, on padł. Dwóch na dwóch. Macie czysto.
Gruby, poczekaj, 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 aż ja przejdę. Poczekaj, poczekaj. Teraz z głową.
Idę siku. Jak coś to przerwa.
No.
Nie przerwa, przerwa.
Spróbuj krótką sprawdzić.
No.
Lewo, tak? Dobra.
<laughs> Kierownik.
Kierownik, kierownik.
Wchodzę krótką.
Czekaj, poczekaj, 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 Kasperku. Poczekaj. Poczekaj, przeładuję. Mam chujową rękę. Wchodzimy na Darka, na Darka idź.
No i...
Na Darka.
Dead?
Kratek raz.
Jest jeden.
Brawo.
Dobrze, gruby.
Krótka,
Krótka, krótka.
Krótka, gruba, krótki.
krótka, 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 minus 75. No tam może mieć jawkę.
A.
No jest obity, także.
Da radę.
Podawaj kaczkę. Gdzie jest kaczka? Podawaj.
Poczekaj trochę. Weź nie wiem, czy on nie słyszy.
Ojciec, kurwa, dawaj kaczkę.
Poczekaj trochę.
Gdzie jest kurwa kaczka?
Co ty pojebało cię, kurwa?
Wuja trener.
Cicho, bo on słyszy wszystko.
Umyłeś ręce?
Nie.
Ej, ogólnie on ma przejebane, bo
Kurwa.
Idź, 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 po prostu wejdź.
wszystko
Nice.
Ale zjebał tamten.
Brawo.
Brawo, gruby. Brawo, brawo, gruby. 4 fragi.
Brawo, ojciec, brawo.
Very cool.
Very, very.
Chcesz kałacha?
No.
Masz kałacha.
No, dzięki.
Kurwa, gruby. A chuj, dobra.
Ale że co, że walczymy o gracza miesiąca, tak?
Nie, gra o to, żeby...
Nie.
Odwróć tabelę i...
Co za dużą mam przewagę nad wami.
Odwróć tabelę i synek na czele. Essa.
A nie każdy ma MVP.
No.
No. <laughs>
Bo ta długa jest przejebana.
Matka, idę z tobą teraz. Awki nie kupiłem. To może nie wiem.
Są blisko, może być krótka, długa. Blisko są na długiej, skanuj.
Jest! Ja pierdolę, zestrzelałem, on podlazł.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Granaty, synek, granat tam rzuć.
Nie mam. O ja pierdolę.
Nie strzelajcie, bo ja już jestem.
Cześć, matka, idę.
Dawaj na krótko.
Flash. Skąd flasha?
No.
Jest mit, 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 mit.
Dziękuję tu. Dobra, bierz zakładnika.
Mid i Darek po lewo, Darek po lewo i mid. 95 na midzie, 95. Dobra, mid, konferencja, konferencja, konferencja.
Siema.